Ale jebło. Dobra, leciutko damy gazu. Może być. Muszę wam pokazać, jak to jeździ, bo no mnie się Micha cieszy po prostu. To nie jest ten, co poprzednio, którym się chwaliłem wczoraj, bo tamten ma amerykański silnik Cumminsa, a tutaj mamy naszą rodzimą mielecką konstrukcję, rzędowa szóstka. I powiem wam, że to jest po prostu bez porównania. Gdyby opisać jakoś słowami, to bym powiedział tak. Chcąc mierzyć tutaj linię przebiegu momentu obrotowego tego silnika, jest to zbędne. Najprościej powiedzieć, że moment obrotowy jest w tym silniku, bo dowolne obroty. Teraz mam 700 obrotów i leciutko dodaję gazu i sobie jedzie. Mam czwarty bieg zapięty, 20 km na godzinę. Tak mogę się toczyć praktycznie do końca paliwa, bo dopóki by mi się silnik nie przegrzał. No to akurat nie jest wentylator podpięty na krótko, na tą chwilę jest wyłączony, bo mam właściwą temperaturę. Dowiedziałem się o tym, jak zadzwoniłem na dyspozytornię, że mi się troszeczkę przegrzewa silnik, ale nie przegrzałem oczywiście. Tylko po prostu doszło mi na granicy czerwonego pola i nie wiedząc za bardzo, co zrobić, to po prostu włączyłem nadmuch z nagrzewnicy i no, ostrzegłem pasażerów, żeby pootwierali okna, bo będzie gorąco za chwilę. Ale poza tym, no... O, kitku sobie biegnie, niech ucieka. To jest coś... No fantastycznie się z tym jedzie, moim zdaniem. No to jest takie kurde... Zwłaszcza to jaka jest tu pozycja za kierownicą, a w zasadzie tak się zajebiście wysoko siedzi. Ja mijam dostawczaki podwyższone, które mają dach na wysokości 2,5 metra. Ja mam głowę nad dachem tych aut. Ja za tych aut widzę, co się dzieje. To jest coś świetne, świetne po prostu. Jakbym był jakimś królem szosy. No naprawdę, piękne po prostu. Góreczka, no to akurat na górce trzeba mu troszeczkę wyższe obroty dać. Aż 1400. Naprawdę, no, ja jak w jakimś kurde statku. O, teraz będziemy jechać tak, jak się powinno jechać tym autem, czyli na luzie. I tak się toczymy.
Zaraz będziemy mieli ostrzeżenie o wysokiej prędkości, czyli zacznie nam drżeć tablica. Tablica drży od 60 na godzinę, powyżej 70 przestaje. A uwierzcie mi, że to auto nawet i 80 się rozpędzi, tylko oczywiście nie na tej wiejskiej drodze w Zaczerniu, bo to byłoby trochę niebezpieczne, zwłaszcza że tutaj mam raczej zwalniacze, a nie hamulce. Coś tam hamują, jak się mocniej przyciśnie, to nawet zahamują, jednak nie jest to tak, że ludzie pospadają z foteli. Zdjęcie widzieliście, fotele są takie, jak w każdym autobusie, który wszyscy pamiętamy, no prawie pewnie wszyscy pamiętamy z PRL-u. Troszeczkę mi brakuje teraz ręki, bo się bawię w nagrywanie. I proszę, czwóreczka. 15 km na godzinę, wolne obroty, wciskamy gaz i jedziemy. Nie przeszkadza to, to jest coś fenomenalnego dla mnie. Mógłbym tutaj zacząć jakąś tyradę na temat tego, o jak to sprzedaliśmy się Żydom, czy tam kurwa, nie wiem, Niemcom, czy komu tam, czy jak to głosi miejscowa legenda, czy miejscowa, miejska legenda, że o, Volkswagen zobaczy, jak to kurde FSO prężnie działa i kazał zniszczyć Poloneza. No tutaj akurat tak nie było, po prostu to wszystko było nierentowne, chociaż nie patrzyłem osobiście w dowód rejestracyjny, ale ta dycha, którą wczoraj jechałem, miała do produkcji 2002 rok, także nie jest to takie całkiem stare auto, no 17 lat. Nie jest to jakoś przesadnie dużo, choć no, faktem jest, że najczęściej w zachodnich krajach i teraz to do nas też to powoli dochodzi, po 10 latach to dziękuję, albo złom. W wypadku krajów zachodnich no to się sprzedaje do Polski takie autobusy. Co można chociaż popatrzeć po manach, many są z lat 90., tam wszystko jest 98, 99, niektóre są 2000 rok. Także to nie jest to, że jedzie też z kompletnymi starymi struclami dlatego, bo nie wiem. No to tak się kupiło, to takim się jeździ, o tak powiem. Bo strasznie, ja raczej widzę, że to tak trochę nagrywam kierownicę, trochę nagrywam drogę, no ale myślę, że nie będziecie mnie bić za to, ale no mówię, no chciałem się po prostu pochwalić, bo świetnie się tym jedzie i przyznam się szczerze, że właśnie po to zatrudniłem się w PKS, żeby kiedyś się przejechać dychą z porządnym silnikiem polskiej produkcji, autobus polskiej produkcji. Temperatura jeszcze jest znowu, nie trzeba włączyć wentylatora. 30 km przejechałem bez wentylatora i się nie przegrzał, więc teraz też się raczej nie przegrzeje. Mówię, no coś wspaniałego. Ja bym miał tu jakieś, kurde, możliwość założenia tego telefonu, to bym sobie gdzieś go przyczepił za ramieniem i bym nagrał całą tę drogę, ale no nie bardzo mam jak, muszę trzymać w ręce, a zaraz pewnie trzeba będzie to też wyłączyć. Coś tam stoi na przystanku. No ktoś stoi, no to pora kończyć nagrywanie.